Stowarzyszenie Ryzykiem POLRISK działa od pięciu lat. Misją stowarzyszenia jest promocja zarządzania ryzykiem i najlepszych praktyk zarządzania ryzykiem. Chcemy, żeby ta wiedza dotarła nie tylko do członków stowarzyszenia, ale może przede wszystkim do zarządów i rad nadzorczych firm w krajach takich jak Stany Zjednoczone, Kanada czy też Europa Zachodnia. Zarządzanie ryzykiem jest elementem zarządzania przedsiębiorstwem, dodaje wartość w postaci lepszego osiągania wyników i mniejszego zaangażowania kapitału.
I would define enterprise risk management as an integrated framework for managing strategic, business, credit, market, and operational risk.
Konferencja jest wydarzeniem cyklicznym. W tym roku to już jest piąte jubileuszowe wydarzenie. Jest to największa konferencja integrująca środowisko zarządzania ryzykiem w Polsce. W tym roku program konferencji rozciągnięty jest na cztery dni.
Doroczna konferencja POLRISK to nie tylko możliwość uczestniczenia w panelach dyskusyjnych, warsztatach, dyskusjach, ale również doskonała możliwość networkingu, nawiązywania nowych znajomości.
Cała branża zarządzania ryzykiem jest w Polsce na początkowym etapie rozwoju. Ja akurat lubię tę fazę rozwoju. Zakładałem kiedyś giełdę od samego początku, corporate governance od samego początku, więc tutaj nie jestem założycielem, ale sekunduję tej branży zarządzania ryzykiem i myślę, że polskie przedsiębiorstwa są na początku drogi.
Istotne w tym wszystkim jest, żeby uniknąć pewnej silosowości mówienia o zarządzaniu ryzykiem przez różne organizacje, jednocześnie nie wiedząc, co jedni mówią o zarządzaniu ryzykiem i sądzą o jego rozwoju w Polsce bez konsultacji jakby wzajemnej. Wydaje mi się, że dzisiaj zarządziliśmy tym ryzykiem w pewnym sensie, gdzie wszyscy przedstawiciele tych organizacji, których zaprosiliśmy, zdają się być otwarci na współpracę w zakresie promowania szeroko rozumianego zarządzania ryzykiem.